Masz, taką fajną.
Dopiero docieraliśmy, ale nie tracimy czas. Od razu szukamy nowe ciekawostki, ale mamy też załatwić sprawy techniczne, więc tę kartę do telekomunikacji, ale od razu przedstawię Wam Paweł z maska, wersja bez maska. <laughs> Nasze prawie jedyne, które trzyma ta polszczyzna na poziomie, bo wiecie, że ze mną będzie trudniej. Ta maska nosi od 25-26 godzin i jak wyglądam? <laughs> Brakuje mi oddech, moim zdaniem to powoduje gorsze <laughs> konsekwencje niż całego COVID, ale trzeba. I proszę mnie wierzyć, rozmawiając z ludźmi z różnych środowiska, ta sprawa o ten wariant, preso qualcosa? Ta sprawa o ten wariant Afryka Południowa jest taki legenda, które tu nawet nie wiedzą, a nie słyszeli, więc czasami te mainstreamowe media potrafią troszeczkę kamuflować te newsy. Paweł, Kapsztad, ale taki pogoda nie można nie być obojętny do motocykli. Mówię ci, że ta Husqvarna bardzo, bardzo mi się podoba. 701 prawdziwe enduro, istnieje taka wersja 901, która będzie się nazywał Norden prawdopodobnie. Bardzo, bardzo oryginalne. Szwedzka mieszana już z KTM, bo taki model korzysta z silniki już prawdopodobnie robione przez KTM, które korzystają z ten olej, który bardzo dobrze znamy od firma Motorex. Co jeszcze obserwujemy z ciekawostki? Oczywiście Harley'e nie brakują w takim parkingu tutaj przez taki centrum handlowy, bardzo oryginalny. Rejestracja właśnie z RPA. Ścigacze nie brakują, bo mamy też taki troszeczkę starsza Honda CBR i Suzuki, które fajnie wyrówna ten model 1000, więc o motocykla od razu zaczynamy się przejmować, ale to, co komentujemy z Paweł, jest następujące. Kapsztad żyje. Kapsztad ma te swoje knajpy otwarte i to, co nas brakowało w Polsce. I te dane wskazują wyraźnie, że ten ilość śmierci, ten całe te statystyki tego nie są na pewno aż tak straszne, więc czasami nie trzeba 100% ufać tak nazwane media stream z mainstreamu, więc korzystamy z tego przyjemności, że taki wieczór. Mam nadzieję, że nas nie Dziewczyny, idziemy tam. Excuse me, what is this building? Do you know if it's a tunnel?
Parking lot. Not from here, guys.
You're not from here.
Yeah.
Where are you from? From another planet. From
<laughs>
which planet are you from? Planet Beauty. Minchia, ma quanto sei bella. What's your name?
Is that a video?
No, it's not.
What is that?
It's not a video.
No, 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 no.
It doesn't stay besides it.
I don't do well with cameras.
You don't do it on camera. You don't know what you're missing. <laughs> We love
Where are you guys from?
Poland and Italy.
Oh, is it? And you're visiting during COVID?
Yeah.
Are you not scared?
Yes, because... But you don't seem to have any virus.
We are not scared.
You seem to be very healthy.
Ah, you don't know that.
<laughs> Thank you, ladies and gentlemen. We love RP. We love South Africa. It's the first day we're here, but I swear to God, we're gonna go everywhere.
Is it? You're gonna have lots of fun, trust me.
We are bikers, so tomorrow we do go with our motorbike around this fantastic country.
Oh, yeah, you'll have fun.
We like it, we love it, and we are really happy to be.
And you'll have fun. There's the rest of our crew. Look at them. There's the rest of our friends.
And the crew, <laughs> all the crew, yeah! South Africa rules, guys. Dzień dobry, motowizjonerów. <laughs> Na samym początku wygłupialiśmy się, ale to są te nasze damy, które będą z nami. Rozpoznajecie tam Ricardo i wyobraź sobie, że taki... Dzień dobry, Ricardo, witam. Bardzo, bardzo mi się podoba. Będzie ona zasłużyła dla naszej rundy, to są 850 czy 850, te nowe modeli właśnie. Będziemy testowali rzadko kiedy BMW, ja lubię auto BMW, ale nie wiem dlaczego, wiem, że jestem tu wśród takich talebanów od GS, bo moi koledzy wszyscy są miłosniki tego modelu, który dobrze się sprzedaje, więc obiektywne będziemy go testowali. Jako kolorystyka to są wersja Renato, how are you? Dzień dobry cię bardzo, miło ciebie zobaczyć. Jesteś z Laska, widzę, no wiemy, wiemy. Będziemy odpowiadali tę historię, kiedy on będzie miał ochotę. To jest taki podróż, który reprezentuje dla Renato taki odzyskania jego uczucie wolności, bo on jest motocyklistą całe życie i jedno, niestety wypadek nie z GS 1250, bo tu gadamy o skuter, którego rzucił i przez to on teraz odnajdzie siebie. Ta kolorystyka od tego 1250 to jest wersja normalna, tak? Nie adventure. Jest moja faworytka, więc Zobaczymy, zobaczymy. Bardzo obiektywne będziemy testowali i powiedzieli. Jest jedna rzecz, która średnio mi się podoba, bo ja nie lubię za bardzo te opony Mitas, które są tanie, ale dobrze, każdy, który mnie zna, wie, że ja chodzę na Metzeler codziennie, więc wiem, znam ich i od razu buduję, ale widzę, że nie każdy motocykl, bo niektóre właśnie są wyposażone z Metzelera. I to jest taki różnica, która robi ten Up South taki topowy tour operator, bo Werner, właściciel, on widział, że to samo jak oni są talibani na temat BMW, ja jestem miłośnikiem opony Metzeler, więc mój motocykl jest wyposażony z Karoo Street. Dziękuję Up South, kochamy Metzeler i za to właśnie będę bardzo wdzięczny, że jestem jedyny, który ma montowane te opony, które kocham.